Co zrobię?
Ło, jakiś palący się pojawił, ty! Ło, golem nam zniszczył stół! Szukasz sklepu z tanimi grami? Zobacz stronę g dwa kropka com. Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Purposz!
Dzień dobry.
Dzień dobry, gramy tutaj w Mucka, w Muka, czy jak to się nie czyta, <laughs> słuchajcie.
Mak chyba, tak mi się wydaje.
Tak, podobał wam się tutaj poprzedni odcinek, także sobie tutaj polecimy z koksem.
No tak, tylko wiesz, że ja tu kompletnie nie wiem, co jest pięć, nie?
Elegancko, elegancko, o, widzę cię.
A, ja, ja też cię widzę.
W S D, tak, dobra. E, tak, lecimy po kamień.
Find and pick up a rock. Dobra.
Tak, pisaliście nam tutaj, znaczy mi, pod poprzednim odcinkiem, że nie da się tutaj zapisywać, czyli gra się aż, aż się w, w sumie umrze.
A ja chcę najpierw skrzynkę.
To trzeba, to trzeba, trzeba zbierać hajs albo trzeba jakieś tańsze skrzynie mieć.
Nie da się najpierw.
E, pieniądze zbiera się z tego, że, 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 że zabija się takie złe potworki, które w nocy przychodzą.
Open inventory tab.
I musimy szybko tutaj się ogarnąć, bo jak one przyjdą, to jest kaplica. Patrz, o!
Za tobą.
Atakują nas!
Ty siekierką w nich walisz?
Aha. Można i kilofem. O, shit!
Ja nie mam ani kilofa, ani siekierki, ja nie mam na razie nic. Ej, ale to jest trudne.
O man, no jest trudne. Ostatnio grałem chyba na easy, a teraz odpaliłem normal.
A i na easy sobie nie radziłeś ostatnio, a teraz <laughs> każesz mi na normalu.
<laughs> Nie! O! A, padłem!
Jak, jak, jak spierdzielasz w prawo, to spokojnie możesz ten, możesz im uciekać.
No, ospektuję cię. Dobra, tu już golem jest pierwszej nocy, halo!
Czekaj.
To jest porąbane.
Co?
O, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ło! Ale mi zarąbały, normalnie ci mówię.
Masz... Dawaj do tego posągu, może mnie zrewajwujesz.
Tylko gdzie on był?
Tam był w sumie obok jeden, ale dobra.
No to gdzie on jest? To ja, a, no czekaj, mogę tu revive'nąć ciebie tutaj. O, mogę ten, tylko że...
Dobra, tylko golem i, i, i ten gość, a masz mało hapsów!
Spokojnie. Ja, ja sobie dam radę. No to nie dałem rady.
O!
<laughs>
<laughs> Daj kamienia, survive one day! Many, oh my god! <laughs> Tak, dobra, jesteśmy!
To już?
Day zero!
Trzeba jak najszybciej znaleźć kamień.
O, kamień, daj kamienia!
Dawaj, dawaj kamienia.
A tu mi skrzynkę proponuje, a nie, to kamień. A, kamień obok skrzyni, już myślałem, że dostaniemy skrzynię na dzień dobry jakąś fajną.
A, najgorzej, że mi też proponował tego samego kamienia.
Kurde. Mhm.
Dobra. A żółte grzybki można jeść, czy nie?
E, wszystkie można.
Albo fioletowe. Dobra. No to ja mam problem, bo nie mam kamienia.
Myk. Dobra. Czekaj, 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 ja tutaj szybko na Uli Live y, nam napiszę. Y, skończę nagrywkę i ogarniam. O, myk, napisałem, dobra.
Mam, mam roka, mam roka, mam roka.
Tak, takie rzeczy. Są krowy! Wilki są, ej!
Okej.
One będą mnie biły, czy nie? One się kręcą koło krów. O! O! One biją! To miało być easy! A w sumie du- dużo hapsów zabieram im kamieniem. O, giń!
Gień, wilku z kosmosu.
Może chodź do mnie tutaj, albo ja do ciebie, albo coś, żebyśmy sobie...
Idę. Wolfskin zdobyłem. Dobra, gdzie jesteś? Tam jesteś. Dobra, biegnę. Słuchajcie, widzowie, jeśli znacie jakieś fajne gierki, w które można pograć w parę osób, który, których nie nagrywam, bądź nagrywałem, ale już tego nie robię, możecie zaproponować w komentarzach. Iron. Ej, mogę iron. Iron może być metalem.
No właśnie, no iron, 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 no to...
To ja biję irona.
No to bij irona jak najszybciej.
Jakaś krowa rykoszetem obrywa. <laughs>
A ja na szybciorce jeszcze jabłko znalazłem. Co jest? Czemu nie mogę zrobić kaldrona? Mam wszystko. A nie, mam tylko pięć tych... Ja pierniczę. Szybciej, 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 szybciej.
Dawaj, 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 bo już noc jest. Już jest ciemno.
Gasły wszystkie światła.
O, już mi biegnie gnom ten zasrany. O nie, ktoś mnie bije, to ten gnom.
Dobra.
O! A, on rozwalił Irona, biegnę tam, pignij mnie, pignij, pignij, gdzie jesteś?
Nie, no tu jestem.
Dobra. Tam był ten workbench i tak dalej, bo mam Irona.
Próbuję. Tak, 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 tak. Wszystko tutaj jest, tu, tu gdzie, tu gdzie ci pokazałem.
Nie mam sprintu. Myk. Dobra.
Zbieraj złoto.
Mhm.
Mam już dwa irona.
Rzucę ci jeszcze ko koala. Flinta. Nie wiem, czy kamień potrzebujesz, ale wyrzuciłem.
Dobra. Aj, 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 aj.
Ło! Dobra, tylko dwójka. Myk! Świetnie! Woo!
E, już, czekaj, czekaj, czekaj. Aj, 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 workbencha nam psuje chami.
Nie niszcz! Nie psuj!
Tylko tam wejść na siebie. Najgorzej, że potrzebujemy...
No patrz, spruta bestia.
Czy potrzebujemy anvila.
A!
A żeby mieć anvila,
Kowadła. O! Skąd ty tutaj?
potrzebuję iron bar i piętnaście rocka, więc dobra, ale przeżywamy, to przeżywamy. Jest pierwsza noc.
Tak, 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 tak.
Jest ok.
Dobra. Eee...
Idę, bo muszę irona zdobyć, znaczy tego rocka.
Rocky, Rocky.
Nie wiem, czy dasz radę naprawić jakoś ten,
Nie wiem, jak naprawiać.
ten stół, chyba że po prostu iść nakopać drewna i będzie więcej tego.
A nie, tego nie potrzebuję.
Ym, dobra, bo mog...
Chcesz drewna?
Ta, drewno by się przy...
Rzucę ci drewno, patrz, trzydzieści sztuk ci poleciało, dobra.
Dobra, pięknie. Anvil. Coin, możemy przetapiać coin z gold barów, możemy steel axe, weapon, możemy, dobra.
A kurde.
Iron bar, y, birchwood, y, dobra, to idź tym. Proszę cię, idź y, y, siekierą kop y, birchwooda.
Mhm.
Nie, nie potrzeba birchwooda, potrzebujemy jeszcze iron barów. Jeszcze siedmiu iron barów.
Dobra, to były takie ciemniejsze te bloczki.
Mhm.
To będzie koal tutaj, to nie. Mhm, mhm. Szukam. O, jest iron, dobra.
Dużo. Kop.
O! Czekaj, bo mnie wilk akurat zaatakował. Dawaj hajs.
Tutaj zaraz będzie, zaraz będzie ciemno.
Biedaku. Mhm. To iron też jest taki czarny jak, jak, jak węgiel, ale...
Zamknij się, powinieneś odpowiedzieć. Trochę jaśniejszy.
Ale jest, jest, jest trochę jaśniejszy. Ale też jest takim czar czarnym bloczkiem.
Dobra, ja wracam na chałupę. Wracamy na chałupę.
Mhm. I znowu jak kopię irona, to się noc zrobiła. Po prostu to jest jakaś magia.
Si, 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 si.
<laughs> Nie mam grzybków do, do jedzonka.
No ja też nie mam żarcia zupełnie.
Krowy trzeba by uwalić i, i, i je zjeść.
Ja mam za to miecz, więc bardzo szybko zabijam tych panocków.
O, nice. Mhm.
Ja mam dwadzieścia pięć końców, co
Pyk skillofu.
no po pozwoli nam otworzyć już jakąś skrzynkę.
O! No. Dobrze.
Ty, no ale nie rzucaj we mnie, co?
Ło, na hita padł. Critical hit. O, ten ma pachę. Dobra, to ci rzucam Irona.
Miał.
Tutaj wyrzuciłem.
Dobra, o, tu grzybki urosły. Pięknie.
O!
Muszę też zjeść bardzo szybko. Oj, oj, coala też trochę rzuciłeś, bardzo ładnie z twojej strony.
My. To jest, to jest.
A, bo Irona mamy jeszcze od cholery, coala nam brakuje.
Aha, widzisz. Dobra. To inna gadka teraz.
No ale coala to akurat dużo widuję.
No, no, no.
To ja mam sześćdziesiąt siedem tego, idę otwierać skrzynki.
Okej, okej.
Te za dwadzieścia pięć od...
Ja mam w sumie sto jedenaście, to mogę jakąś O P skrzynię otworzyć.
Też możesz otworzyć, no.
Tam były dalej jakieś takie lepsiejsze. Jest coal.
Dostałem jetpack.
No właśnie w ostatnim odcinku też miałem jetpack, ale nie wiedziałem, jak z niego korzystać.
Dostałem jetpack.
Myk. To było dziwne.
No też nie wiem, jak z niego korzystać.
Hmm.
Orange juice mi wypadł ze skrzynki.
No.
Dobra, tu są krowy, to ja może też krowy trochę...
osiemdziesiąt golda. Flux. To nie.
Może krowy pozabijam.
I'm feeling unlucky.
O, bo one,
Time to hog all the loot.
one mają raw meata dużo. To podnoszę.
Dobra, dobra.
Coś fajnego ci wypadło?
No, jakieś takie, takie dziwne rzeczy.
No mi też właśnie takie dziwne rzeczy. Yy, coal, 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 coal.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Coal, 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 coal.
Pyk.
Oczywiście jak Irona spotkasz, to też, nie? No bo potrzebujemy go dużo na zbroję i inne pierdy, ale, ale w tym momencie jest najważniejsze, żeby zrobić dla ciebie też miecz.
Tak, tak, tak. <laughs> Mm. Dokładnie, dokładnie.
To jest taka pod, podstawa podstaw w tym momencie.
Myk.
Dobrze, mam trzy ko...
Ło, widzę dużo potworów złych, niedobrych.
To nie, no na razie nie. To, to, to na razie nie.
Z daleka. No tam właśnie, tam, tam, o, o tam o widzę, gdzie pinga puściłem.
A, no ja też widzę, to nie, to tam, tam na razie nie.
Hm.
Ja jeszcze znalazłem wheat, wheata dużo.
Zło tam siedzi. No, no, no. Nie.
A już nawet nie mogę biegać.
Ja też.
Coal, widzę coal, widzę coal, coal, coal.
No. Mi się wydaje też, że czym dalej idziemy, to, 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 to jest większy hardcore, wiesz?
No tak, dlatego trzeba się zezbroić na początek.
No, a, a potem w jakiegoś tripa lecieć.
Dobra. Ile masz tego coala?
Gdzie jesteś? Mam dwadzieścia pięć.
No to wystarczy, wracaj.
Dobra, gdzie to było? Tam. Zanim ja tam dotrę, kurde.
Gdzieś tam. No ja też, bo nie mam żarełka.
Będzie.
Wsadzaj tam do, do, do pieca.
Dobra, rzucam. A do pieca wsadzać. Dobra, piecyk.
Dowal do pieca.
Myk, dowalone. Dobra, tu się mięsko robi, okej.
Możesz sobie wziąć tam te cztery na połowę.
Wziąłem trzy.
Wspaniale.
O kurde, to połowę od razu odnawia, ale zarąbiście.
No trzeba jak najwięcej tych krówek bić.
Dobra. Mhm, to lecę po kolejne rzeczy.
Po Irona i po... No teraz po Irona już.
Tak.
Tylko że nie, wracaj, bo zaraz mamy atak.
Nocka.
No.
<laughs> Dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem.
Wiesz co?
Mhm.
Daję ci mieczyk i zaraz będziesz miał zbroję.
Okej. Okej, dziękuję.
Będziesz tankował.
Tank, tank.
Dobra, i mam, będę miał na twoją zbroję. Myk. Co jest? Odpalaj. Proszę bardzo.
To ja wyrzucę ci w sumie to, bo mam dwie sztuki. O, dziękuję.
Okej, a ja biorę to żarełko.
Jej, mam bluzkę. <laughs> Dobra, o, biegnę na ciebie, przeciwnik. O, nie trafiłem. Gryź glebę.
Teraz to, to są coraz prostsi, nie? Bo...
No, no, no.
Czyli to jest tylko początek taki hardkorowy, bo potem... Odwal się od mojego workbencha, chamie!
Trzeba się ogarnąć tutaj i, i leci, tak?
Bydlaku! No dokładnie.
Znaczy mówiąc, naj, najbardziej potrzebne tutaj jest, kurde, iron na początku.
Ta. No i coal, nie?
I po tym, po tym można zacząć coś robić. Dobra. Good to know, good to know, bo ostatnio nie wiedziałem po prostu i sobie tak latałem. Sprawdzałem, o co chodzi.
O, gość ma czerwoną czachę. Co to znaczy?
Nie wiem, może jakiś mocniejszy, kurde.
Może, może. Kto go tam wie?
Albo łatwiejszy.
Aj, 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 no. Zaraz nam rozwalą workbencha. No już nam rozwalili workbencha.
Zrobię kolejny.
Dobrze, rób kolejny.
Proszę bardzo. Golem!
Dobra, damy mu radę.
Ło, ale mu przerąbałem! Ło! Ło! Ho, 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 ho!
O, wilk, zostaw mi go!
Zaciupany.
Dobra.
Kurde, golema zaciupałem. Ej, nie bij nam tutaj! Kurwa, moje pole! Jak go wymiatamy, ty! O kurde. Ten miecz to jest... To jest kozak sprawa.
Czekaj, bo tu trzeba cały czas bronić. Non stop. Noc jest po prostu tylko od tego...
Dal- dalej się prują?
Ta, noc jest tylko od tego, żeby bronić, nie?
No, no, no.
Yy, dobrze.
W dzień działamy, w nocy bijemy, no.
Dobrze, mam dla ciebie teraz dobrą wiadomość i pytanie. Robimy od razu...
Tak?
Yy, bo mogę zrobić teraz od razu tego. No, no, jak on się nazywa? Kurde, gdzie on był?
Co?
Eee, miałem do zrobienia ironowego...
Może coś, coś innego zrobiłeś i już nie masz materiałów.
Dobra, jest. Ironowy, mogę zrobić ironowy pickaxe i wtedy będziemy mogli kopać coś innego.
O, no.
Ale przypuszczam, że tylko złoto na początek. Więc może najpierw sobie zróbmy pełno ironowych, po prostu pełne ironowe sety.
Aha.
I dopiero potem yy, całą resztę.
Dobra, dobra.
Chyba widzę iron.
Ja pójdę te krowy ubić, żebyśmy mieli jedzenie jakieś.
No, krowki też trzeba zabijać. Trzeba dużo, dużo, dużo irona.
My. Jedzenie bardzo potrzebne, halo. Sorry krowy, takie życie. <laughs>
Taka lajfa, no. O, grzybki też są spoko.
Mm.
Open chest, darmowy. Oj, dostałem jakiegoś...
Jakiś domek w oddali widzę.
Ty, tu są dwie skrzynki takie...
O, darmowy chest.
No właśnie ja też ten, ale są... Mam wózek z dwoma dwa, darmowymi skrzyniami, ale takimi pustymi. I z du- dużo...
A bo ja tam byłem i stamtąd zupę wziąłem.
Aha, rozumiem.
No. Dobra, koal będzie jeszcze potrzebny?
Dobrze. Tak, tak, i coal, i, i...
O, widzę iron, widzę iron. To tego, to te koale wykopię i lecę po irona. Nice'u!
Dobra. Jeszcze zabijam krówki, bo znalazłem.
Mhm.
Krówki też są naprawdę na propsie.
Propsie, propsie.
Nie jest taka trudna ta gra jednakowoż. Chociaż w pojedynkę mogło być...
No, jak, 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 się, jak ogarnęliśmy tutaj troszeczkę.
W pojedynkę mogła być faktycznie trudna.
Mhm. Myk.
Mleko mi wypadło. Strong Bones.
Dawaj te krowy.
Dobrze.
No, akurat sobie zjem.
Ja już wracam powolutku do bazy.
Mhm.
Żeby się przepalało, bo jednak się robi, zaczyna robić ciemno.
Okej, okej. Dobra, dobra, a to co noc to gorzej.
Ta. Więc miło by było, jakbyś też powoli znosił już żelazo.
Mhm. Już, już, już idę. Pigniesz mnie? Gdzie to jest?
Tu.
Dobra.
Muszę też sobie zrobić jak najszybciej zbroję, nie? Tylko że już mi zabraknie żelaza w tym momencie.
No, no, no. Dobra, już tam lecę, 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 lecę.
Co się z wheata robi?
Chlebek pewnie, ale jeszcze nie możemy.
No tak, no właśnie, bo zastanawiam się. Wszystko już teoretycznie mam. Nie, mogę, mogę mąkę robić. Mogę mąkę robić. Dobra, mam dwie mąki i pewnie tą...
Dobra, da dałem mięska do przepalania.
I pewnie tą mąkę można teraz przepalać na chleb. Tak przypuszczam, że będzie.
Pewnie tak. <laughs> Tu leży. A, te grzybki, dobra.
Eee. Wow, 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 wow.
Tak biją, też tutaj działam. Myk. Gdzie tam piecyk bijesz, chamie? Przerosły.
Wilki?
Myk. Jakie dziady.
Serio? A gdzie ten? Żelazo wrzuciłeś do przepalania?
O właśnie, nie wrzuciłem.
To wrzuć.
A wrzuciłem już.
Bardzo cię proszę.
Już wrzuciłem. Jak się rzucają!
Dobra.
Siury. Dobra.
Kurde, zaraz nam kolejny workbench poleci. O, jeszcze golem nam powstał.
Golem! Padaj stąd. Co się prujesz, dziadu? <laughs>
Kolejny golem.
Oh my god. Woo!
Zaraz będzie po, po workbenchu. Ale mi zakopał w dupkę.
A? Ale ich tu leci, ja pitole.
No, teraz jest ich dużo.
Dobra. Teraz nam Anvila rozwalał. Dobra, nice'u. Zjedz sobie czerwonego grzybka, czy coś.
Nie mam.
Nie masz? To ci wyrzucę. Tylko sobie zjem na razie tyle, ile.
Ale spokojnie, bo tu jest jeszcze dużo mięcha.
Dobra, ale to są, to są na życie, to są na życie.
Tylko skończył się, skończył się coal. Dziękuję. To...
A w piecyku jest dużo.
No to trzeba.
To ja połowę wyciągam. O, prawym przyciskiem myszy i wkładam, dobra.
Okej.
Siedzi.
Dobra. Mamy kolejny dzień.
Siedzi, siedzi.
Ja już mogę sobie zrobić yy, zbroję też.
Tara. Dobra, ja lecę na poszukiwania rzeczy jakiś tam.
Armorek.
Okej, dobra, mam żelazo, mam żelazo, niedaleko dosyć.
trzydzieści dziewięć żelaza potrzebujemy.
Mhm.
Pamiętaj. A, coala mamy. Dobra, bo jest... No, coala, coala jeszcze troszeczkę.
No, bo tam dorzucałem też. Dobra.
I będziemy mieli trzydzieści dziewięć.
Ile żelaza potrzeba? Dobra.
I chlebek już mam też, jak coś.
Okej, okej. Myk. Man, come on. <laughs>
Mogę ci oddać, bo mam dwa te chlebki, co prawda, ale...
Kurde, tu klikałem myszą, żeby bicia, to wystarczy przytrzymać.
A faktycznie. Heh, ja też naparzałem tak, wiesz.
Hm. Czekaj, mam trzydzieści jeden, to jeszcze więcej trzeba żelaza.
trzydzieści dziewięć, tak.
Dobra. Lec. O, tutaj, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. O, dobre, dobre.
Ja też znalazłem, a ja znalazłem coala, więc jest okej.
Będzie. Mhm. Gitara.
Trzy chlebki. Dobra, wszystko masz w cauldronie, całe swoje jedzonko.
O, dziękuję, dziękuję.
To jest już upieczone.
A, dobra, sorry. <laughs> Myślałem, że to surowe.
I zabiorę stąd w ogóle coala też i dorzucę tutaj.
Mhm.
Aha, ty chyba, chyba, aha, ty, ty go używasz, więc ja nie mogę.
Tak, tak, tak. Dobra, już tutaj ogarnięte.
Okej, to zaraz będziemy mieli wszyscy pełne, pełne sety.
Nice.
No to po tej nocy generalnie już można się przenosić powoli.
No i fajnie, albo w tripach gdzieś polecieć, to nie?
I jest. Dobra, ty się już ubieraj cały, będziesz miał coś z rycerza.
A, dziękuję.
Zakutą pałę. <laughs>
<laughs> Oh yeah.
No kurde, normalnie sexy, sexy plexi.
Oh yeah. <laughs>
No tylko teraz nas obroń.
Dobrze, dobrze.
Bo zanim ja se zrobię
Ło, jakiś palący się pojawił, ty! Ło, golem nam zniszczył stół! Ty chamie.
workbencha, no. Oj, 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 oj.
Chyba gra wykryła, że popiec rozwalił.
Agresywnie się zrobił. Oj, kurde.
Nowy chamy!
No powiem ci, że
<laughs>
letko nie będzie, nie?
Aha.
Szczególnie, że nie mam teraz materiałów, żeby odbudować. A nie, ale coś wypadło.
A da się go podnieść.
A! A, to wszystko wypadło. A, spoko.
To tyle dobrze, nie?
Czyli on, okej, on się nie rozpada, tylko
Nice.
wypada po prostu.
Tak. To ciekawe, czy idzie odzyskać itemy, które w nim były, nie? Czy też wypadają?
Też wypadły, wypadły.
A, no to spoko, to fajnie. To elegancko.
Wystarczy strajfować tutaj i ci nic nie robią te moby.
Mhm. Myk. Kurde. Ziomeczki.
Wow, ale mi ktoś
O, ten wilczur.
przyfanzolił. O!
Oj, uważaj.
Ole mnie teraz!
Uważaj, uważaj, bo przyps na sali. Dobra, dobra. Co, golemy wleciały tutaj?
Yy, muszę coś zjeść.
Na całego. O, czekaj, tutaj wyrzucę wam dwa iron ory złapane jakieś flint. To wyrzuciłem.
Dobrze.
A pitole, co się dzieje, kurde.
Alright, alright i alright. Ja też już mam... Checkered shirt żeś podniósł, co jakaś coś fajniejszego.
Mm. Increase damage dealt to resources. Mogę szybciej wydobywać.
O, spoko.
Nice, nice. I podkowa.
Horseshoe. No i dobra.
Że mogę criticala strzelić.
No okej.
E, atakują nas. Nie, to, to ty.
O!
Dobra.
To ja. <laughs> Ej, hełmik tutaj twój jest.
Dobra. Tak, tylko że mam lepszy już, więc dlatego też nie...
A, dobra, dobra, okej, okej. Ja myślałem, że ci jakoś wypadł i tak, ej, wait, o co chodzi?
Wiesz co? E... Mm, czekaj, bo ja muszę coś jedną rzecz... E, dobra, masz tutaj...
Hmm?
Jak to się... Kurna... Tak o, dobra. Trzymaj.
O, dziękuję, dziękuję.
I trzeba zobaczyć, co tym można już kopać.
Na pewno mitril, który mam obok.
No właśnie, nie byłbym tego taki pewien.
Mogę!
Mithril? Pięknie.
<laughs> Złoto pewnie i takie inne.
Tylko że... Houston jest problem.
No. Hmm?
Ciemno się robi.
Jest już ciemno.
Ale wszystko jedno.
<laughs> Mogę dwa na raz? Mogę dwa na raz, jak, jak są blisko. Dawaj!
Ja bym się odsunął od naszej bazy, to może nam nie będą jej rozwalać.
Save timing. Jest taka opcja. A dwa na raz bije. Myk. O, zrespiły się.
I co można, co można z Mithrilu robić, jak myślisz?
Jakieś O P rzeczy. Ło!
<gasps> Czemu mi tak życie zleciało?
Bo, bo nas wzięły i się zbagowały o nas i atakowały jak z karabinka. A, zjedz grzybka czerwonego jak masz.
Nie mam.
Ale ja mam, rzuciłem. Tutaj wyrzuciłem. Jest obok. Tutaj, tutaj, tutaj.
Dzięki, ziom.
Myk. O, co mnie bijecie, paskudne stwory? Po prostu.
Ale to był dobry pomysł, odsunąć się od bazy, jak jest atak. Nie niszczą nam tego.
Aha. Się skupiły na nas.
Tak.
<laughs>
Mówię, to wystarczy cały czas biegać w prawo i, <laughs> i praktycznie się nie trafiają.
No jest taka szansa, że nie trafił. Halo, halo, ty nie widziałem, na plecy mi wjechał, ham. Zbolały. To, to faktycznie trzeba biegać, bo jak się chodzi, to nie. O, golemy w wodzie! Trafił mnie, ja pitole. Szybko, szybko, szybko.
Yy, strzelające jakimś gównem. Yy, holy shit. Tyle mam do powiedzenia.
Ho, ho, ho.
To powiesz na gościa z czerwoną czaszką, który zienie ogniem?
Przerąbane.
A co powiesz na to, że mnie atakują trzy golemy na raz w tym momencie?
<laughs> O, ale mi zarąbał z kamienia padłem.
Zaraz postaram się... Postaram się to ogarnąć. Nie ma szans.
Jaki ziejący skurczybyk.
No. Steel chestplate, a to z ciebie poleciał chyba.
No, no, no.
O, porobili nas. <laughs>
No w końcu nadszedł ten moment. Ale jeszcze...
Sześć dni przetrwaliśmy, jej!
No to jest jakiś rekord. <laughs>
Słuchajcie, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dzięki wielkie za to, wbijajcie do Purposza, jest tutaj oznaczony na odcinku, także na pewno znajdziecie. No i tyle póki co, nas oni nam tam bazę niszczą, nara im w sumie. <laughs> To co? W kolejnym odcinku, jeśli będziemy nagrywali, to już, to już dajemy czadu, bo wiemy co i jak wreszcie.
No.
Możemy szybciej się ogarnąć już tutaj.
Dokładnie.
I będzie jazda. Także do następnego, na razie i cześć, żółwik.
Yo.
Uuu.